Dzień dobry, tu Narodowy Instytut Muzeów. Słuchasz podcastu Muzealnicy mówią, w którym muzealnicy i muzealniczki opowiadają o kulisach swojej pracy. Nazywam się Martyna Kliks i zapraszam na rozmowy z laureatami Przeglądu Muzeum Widzialne 2024, który wyróżnia muzea skutecznie budujące swoją markę poprzez język graficzny i działania promocyjne. W tym odcinku rozmawiam z doktorem Adamem Jurkiem, koordynatorem projektu ze strony muzeum, oraz Weroniką Cyganik i Danielem Naborowskim, autorami nowej identyfikacji wizualnej Muzeum Narodowego w Gdańsku, za którą muzeum zostało nagrodzone w kategorii Identyfikacja muzeum. Gdańskie Muzeum przeszło kompleksowy rebranding. Działania objęły wszystkie bardzo różnorodne oddziały muzeum. Oddział sztuki dawnej, oddział sztuki nowoczesnej, Nowe Muzeum Sztuki, Zieloną Bramę, Gdańską Galerię Fotografii, oddział etnografii, a także Muzeum Hymnu Narodowego w Będominie i Muzeum Tradycji Szlacheckiej w Waplewie Wielkim. Każdy z tych miejsc ma inny charakter, własną specyfikę, a mimo to udało się stworzyć spójny, rozpoznawalny system identyfikacji. Opracowało go gdańskie studio graficzne TOFU Studio, które już wcześniej współpracowało z Muzeum Narodowym w Gdańsku. Projektanci stworzyli główny logotyp, znaki zależne i szereg innych elementów wizualnych. Wszystkie wytyczne dotyczące tożsamości wizualnej marki zostały zawarte w obszernym, kilkusetstronicowym brandbooku. Jury przeglądu Muzeum Widzialne doceniło nowoczesną, prostą i wyrazistą formę identyfikacji, która równocześnie nawiązuje do tradycji instytucji. Projekt zachowuje motyw okna z wcześniejszego logotypu, ale jego forma jest mniej dosłowna, przez co lepiej dopasowana do współczesności. Prace nad nową identyfikacją wizualną poprzedziły badania publiczności. Zarówno tej, która zwiedza oddziały muzeum, jak i użytkowników korzystających z treści, którymi muzeum dzieli się w przestrzeni internetowej. Przeprowadzone zostały również warsztaty z pracownikami muzeum. Zebrane w ten sposób informacje pomogły w tworzeniu nowego systemu wizualnego. Z moimi rozmówcami spotkałam się w jednym z oddziałów Muzeum Narodowego w Gdańsku, konkretnie w Zielonej Bramie. Podziwiając widok na Długi Targ, którym mimo dość zimnego listopadowego dnia przechodziło sporo turystów, zastanawiałam się, ilu z nich zajrzy dzisiaj do muzeum i ilu z nich zwróci uwagę na ten nowy logotyp. Między innymi o tym, jak ta nowa identyfikacja wizualna muzeum jest odbierana, ale przede wszystkim o procesie jej powstawania, rozmawiam z doktorem Adamem Jurkiem, kierownikiem działu marketingu Muzeum Narodowego w Gdańsku, Weroniką Cyganik, senior graphic designerem i Danielem Naborowskim, współwłaścicielem TOFU Studio.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rebranding instytucji kultury, szczególnie muzeum, to wydaje mi się wyjątkowo odpowiedzialne zadanie. I chcę zapytać Państwa o pierwsze emocje, które pojawiły się w momencie, kiedy zdecydowaliście, tak robimy ten rebranding.
No cóż, w 2022 roku Muzeum Narodowe w Gdańsku nie posiadało ani księgi znaku, ani księgi identyfikacji wizualnej, w związku z czym właściwie startowaliśmy w jakimś sensie od zera, bo ten znak, który wtedy funkcjonował, nie posiadał nawet swojego opisu. Dla nas było bardzo istotne, żeby zbudować kompleksową księgę identyfikacji właśnie po to, żeby to muzeum mogło się komunikować ze światem w sposób spójny. Z badań publiczności również, które wówczas przeprowadziliśmy, wyszło nam, że de facto ten znak, to logo, które identyfikowało muzeum od II wojny światowej i to było takie gotyckie okno, co prawda jest oceniane dosyć pozytywnie przez publiczność, ale z drugiej strony kojarzone tylko i wyłącznie z jednym oddziałem, z oddziałem sztuki dawnej. A my mamy 7 oddziałów. Mamy oddziały tak zwane patriotyczne, jak Muzeum Hymnu Narodowego, czy w Waplewie Muzeum Tradycji Szlacheckiej i oddziały takie zajmujące się progresywną sztuką, jak Nomus czy oddział sztuki nowoczesnej. No więc wiedzieliśmy, że musimy to zmienić, to gotyckie okno, które wówczas określało wszystkie te oddziały. I postanowiliśmy poszukać kooperanta do tego dzieła. Długo się nie zastanawialiśmy, ponieważ studio graficzne TOFU już wcześniej współpracowało z Muzeum Narodowym w Gdańsku przy okazji tak zwanej Złotej Kampanii, która również zdobyła bardzo wiele nagród i cieszyła się świetnym odbiorem. Jest to studio trójmiejskie, więc wszystko było też tutaj na miejscu i wiedzieliśmy, że oni się specjalizują w tego typu przedsięwzięciach, więc po niedługim namyśle postanowiłem odezwać się do studia graficznego TOFU i zaczęliśmy rzeczywiście wówczas myśleć, jak ten rebranding przeprowadzić.
A był stres?
Był oczywiście, ponieważ to de facto była pierwsza taka akcja w historii tego muzeum. To muzeum nie miało księgi identyfikacji wizualnej, więc spodziewaliśmy się, że reakcje będą na pewno różne i były różne, ponieważ muzeum jest bardzo istotne tutaj na Pomorzu. Ludzie mają różne gusta odnośnie tego, jak powinien wyglądać branding takiej instytucji. Niektórzy pewnie myśleli o bardziej tradycyjnych rozwiązaniach, inni o bardziej progresywnych, a trzeba było to wszystko połączyć w jakimś jednym unifikującym aż 7 miejsc brandingu. I przed tym bardzo łatwym <laughs> zadaniem stanęło studio TOFU wówczas, ale jak wiemy po nagrodach, bo z tego powodu się pewnie tutaj spotykamy, udało się.
A jak to wyglądało z Państwa strony?
To znaczy, odpowiadając na to pytanie, czy jakie emocje towarzyszyły temu projektowi, no to absolutnie entuzjazm. Znaczy, my mamy takie tematy jako studio zajmujące się szeroko pojętą komunikacją wizualną, w które bardzo chcemy wejść. I to był jeden z takich tematów, dlatego że zrobienie takiego brandingu dla instytucji tego typu, tej rangi, absolutnie duże wyzwanie. A my w takie wyzwania bardzo chętnie <laughs> wchodzimy. Także to był naprawdę taki temat, przy którym chodziliśmy już dużo, dużo wcześniej. Zachęcaliśmy też muzeum do tego, żeby to zrobić, bo faktycznie ten brand w postaci poprzedniej, on był absolutnie archaiczny. Więc od początku przyświecała nam taka myśl, żeby zrobić coś totalnie niesztampowego, coś wykraczającego poza pewne utarte schematy, coś, co się odbije na rynku mocno i jak widać się odbiło, także nie, absolutnie entuzjazm pełną gębą.
Nic stresu?
Stres był jedynie na spotkaniu prezentującym, bo się zastanawialiśmy, na ile klient jest otwarty, bo zaproponowaliśmy trzy różne kierunki, natomiast finalnie okazało się, że klient wybrał ten kierunek, który był najbardziej otwarty i najbardziej odważny. Też trzeba oddać, że muzeum od początku stało za nami przy tym projekcie. Obie strony po wyborze już tej konkretnej koncepcji były jednym ciałem, że tak powiem. No, wierzyliśmy w to, wierzymy i dalej uważamy, że to jest bardzo dobra praca.
Zaczynając tą pracę, najpierw były badania, potem rozmowy. Przeprowadźcie mnie przez ten proces.
Zrobiliśmy takie badania publiczności, o których już wspominałem, z których wyniknęło nam, że rzeczywiście to gotyckie okno nie jest oceniane negatywnie w sensie estetycznym przez publiczność, ale kiedy badania były robione na przykład w oddziale sztuki nowoczesnej w Pałacu Opatów w Oliwie, albo w Muzeum Hymnu Narodowego, albo w oddziale etnografii, czy też w Zielonej Bramie, no to ludzie nie do końca widzieli ten związek pomiędzy tym znakiem, który jest bardzo charakterystyczny dla klasztoru średniowiecznego franciszkańskiego przy Toruńskiej 1, z tymi miejscami. Są to inne style architektoniczne, inna też sztuka jest prezentowana w tych różnych oddziałach, bo ludzie, i to też wyszło nam w badaniach, kojarzyli ten znak przede wszystkim ze sztuką dawną i religijną. Memling ma tu swoje znaczenie oczywiście, który jest przy Toruńskiej 1. Natomiast to, co jest prezentowane na przykład jako sztuka XX wieku w Pałacu Opatów w Oliwie, bardzo średnio się kojarzyło ludziom z tymże logotypem. Więc te badania publiczności utwierdziły nas w tym, co podejrzewaliśmy, tak? Że może rzeczywiście tak być, że ten logotyp obsługuje tylko jeden oddział. Potem co się wydarzyło? Wydarzyło się spotkanie z muzealnikami firmy Tofu, warsztaty. I to już nie było badanie publiczności, tylko badanie muzealnika, można powiedzieć, tak? Badanie potrzeb komunikacyjnych muzealnika. Wszystkie oddziały miały możliwość wypowiedzenia się na temat tego, jak one widzą siebie w tym rebrandingu, jakie mają właśnie potrzeby odnośnie tej zmiany i komunikacji. Potem doszło do syntezy tych różnych pomysłów.
To jest częsta praktyka, że nie tylko dział marketingu, ale jakieś szerokie grono pracowników jest w tych konsultacjach?
Ja myślę, że to głównie zależy od takiej metodologii, którą przyjmie studio. My pracujemy w taki sposób, że no, mówiąc szczerze, Ja sobie trochę nie wyobrażałem tego, żeby nie zaangażować wszystkich osób z wszystkich oddziałów do takiego gremialnego spotkania, na którym dookreślilibyśmy sobie pewne wartości, bo to zadanie, ono nie dość, że było bardzo ambitne, to mogłoby się wydawać, że jest też w pewnym sensie karkołomne, bo połączenie w jednym brandingu Muzeum Sztuki Nowoczesnej, Galerii Fotografii, Muzeum Sztuki Dawnej, Muzeum Hymnu, to są naprawdę tak diametralnie różne rzeczy, że no, pierwszym etapem z naszej strony to było skonfrontowanie się z oczekiwaniami każdego pojedynczego oddziału. Więc my tak pracujemy, to już był już któryś projekt, wcześniej robiliśmy rebranding dla Gdańskiego Archipelagu Kultury, który zrzesza 11 pośrednich domów kultury w Trójmieście i nam taka metodologia bardzo się sprawdza. W sensie, że robimy pogłębiony wywiad. Teraz też jesteśmy w procesie podobnego typu, ale z instytucją z Poznania. Także w taki sposób pracujemy po prostu. Więc musieliśmy zebrać informacje od wszystkich zainteresowanych, jakie są potrzeby, zrobić z tego taki ekstrakt, jak w chemii, i potem dopiero przystąpić do procesu projektowego.
A co usłyszeliście podczas tego spotkania?
Oj, bardzo różne rzeczy, to naprawdę, to ciężko mi tak teraz sobie przypomnieć, natomiast oczekiwania były różne, w tym sensie, że wiedzieliśmy od początku, że to nie jest łatwe zadanie, bo trzeba było pogodzić różne sfery działalności muzeum zajmującego się różnymi okresami w sztuce, czy różną tematyką dedykowaną sztuce, także no, wiedzieliśmy, że to nie będzie proste.
Zebraliście bardzo dużo informacji i co stało się potem?
To znaczy, no, my pracujemy zespołowo, więc później zrobiliśmy takie review 2-3 spotkaniowe u nas w studio, gdzie staraliśmy się wyciągnąć ekstrakt z tych wszystkich informacji, tak żeby pogodzić wszystkich w pewnym sensie. Wiedzieliśmy, że to musi być bardzo, bardzo elastyczny projekt. W tym sensie, że to musi być coś takiego, co nie narzuci żadnej ze stylistyk od razu w logo, czy też w późniejszym key visualu, czy przełożeniach. No i potem Weronika wymyśliła. <laughs>
Tak, ja jeszcze dodam, że na etapie jakby koncepcyjnym i jakby myśleliśmy różnymi kierunkami, więc też jakby to, co zaproponowaliśmy jakby w pierwszym rzucie, też było zróżnicowane pod kątem trochę strategicznym, trochę też oczywiście wizualnym, ale ta propozycja, która ostatecznie została wybrana i wygrała, to była jakby najbardziej elastyczną opcją, więc ucieszyliśmy się z tego na pewno.
Dodam też, że ona też w fajny sposób nawiązuje do tego okna, bo to jest to okno, tylko że podane w abstrakcyjny sposób. Więc tu naprawdę, no, myśmy nie spotykali się 1, 2, 3 razy, tylko 10 razy. Szukaliśmy różnych dróg. Jednym z pomysłów, które dowiozła Weronika, był właśnie ten koncept, który później jeszcze był przez nas jakoś obrabiany w studio. Natomiast no, od samego początku myśleliśmy o tym, żeby stworzyć elastyczny system.
A jak mówimy, że on ma być elastyczny, to nie mówimy tylko o tym, że on ma pasować do wszystkich oddziałów, tylko on jeszcze ma być formalnie elastyczny, jak rozumiem. On ma jakoś dać się wykorzystać.
Tak, to znaczy my też bardzo nam zależało na tym, żeby on w formie był elastyczny, żeby był takim Systemem brandingowym, który jest, ja to nazywam mobilny, w tym sensie, że on się zmienia, bardzo łatwo się dostosowuje w animacjach, we wszelkiego typu nowoczesnych nośnikach z tej sfery digitalowej. Czy jak myślimy o animacji, o TikToku, o Instagramie i tak dalej, to ten projekt zaspokaja w pełni wszystkie potrzeby związane z tymi mediami.
Też a propos elastyczności, jakby myśleliśmy o niej już na etapie znaków, bo tak naprawdę wiedzieliśmy, że nie projektujemy jednego znaku, tylko musimy myśleć systemem, który być może w przyszłości będzie jeszcze jakby się rozwijał i powiększał, więc ten system znaków musi mieć potencjał do jakiejś kontynuacji, do jakby rozwoju, więc to myślenie systemowe, elastyczne bardzo nam towarzyszyło cały czas tak naprawdę.
A zaczęło się od czego się zaczęło? Od rozmieszczenia tych literek? Co było pierwsze? Co jest pierwsze w takim projektowaniu?
Idea <laughs> jest pierwsza, więc gdzieś wykluła się idea już wcześniej wspomniana na ten, jakby ta metafora okna na świat sztuki i ona tak naprawdę podyktowała większość rozwiązań i w znaku, i później w przełożeniu na system identyfikacji, bo to wszystko jest ze sobą bardzo powiązane, bardzo spójne, więc tak, najpierw idea przede wszystkim.
Ja pamiętam, że po którymś ze spotkań takich wewnątrzstudyjnych ktoś dowiózł nam tą koncepcję. Wydaje mi się, że to był Adam. Okno do świata sztuki. I potem jak to się wydarzyło, to poszło do projektantów, no i wtedy zaczęliśmy się mierzyć z tymi koncepcjami, które odzwierciedlają tą ideę.
Zabierzcie mnie jeszcze bardziej za kulisy.
Prace są delegowane do konkretnych osób. Później po mniej więcej 5-6 dniach, może wcześniej, znaczy ja cisnę zawsze terminy, więc dla mnie to 3 dni to jest już, jedziemy dalej. Więc później konkretni designerzy przynoszą nam konkretne pomysły, jak widzą pewne rzeczy. Jeżeli coś rokuje, to wtedy delegujemy zespół do tego, który nad tym pracuje. To nawet może być, nie wiem, ja zawsze zachęcam do tego, żeby oni, jeżeli nie są w stanie tego zwizualizować, to żeby to napisali. Bo my nie szukamy tak naprawdę od razu gotowych takich formalnych rozwiązań, tylko szukamy idei, która stoi za całym brandingiem. I to jest zawsze, to zawsze nam to towarzyszy w pracy, więc po wyborze, bo mieliśmy nawet więcej chyba niż te 3, z tego co ja pamiętam, tam było ileś dróg. Finalnie do tego wdrożenia i prezentacji przed klientem wybraliśmy 3 drogi, nad którymi pracowały 3 zespoły. Tam po dwóch, po jednym projektancie. Dowożąc takie projekty, jakie my dowozimy, ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, w której delegujemy jedną pracę do kogoś i jak zrobi, tak jest. No nie ma tak. No naprawdę siłą TOFU jest praca zespołowa i najlepsze projekty powstają dzięki temu, że my właśnie myślimy w taki sposób.
Ja jeszcze dodam, że przed też przystąpieniem do pracy jest etap researchu i po prostu sprawdzenia, co jest, jak wygląda branża właśnie muzeum w Polsce i na świecie, żeby też znaleźć rozwiązanie, które będzie oryginalne po prostu i nie powielać czegoś, co już funkcjonuje, a jakby wiadomo, że operując jakąś minimalistyczną formą, łatwo jakby <laughs> gdzieś podobieństwo niechciane uzyskać, więc zawsze jest ten głęboki research też.
Wiadomo, że nie dublować, ale czy inspirować się jakimiś dobrymi praktykami? I w ogóle jak wygląda ten pejzaż systemów identyfikacji polskich muzeów?
Te identyfikacje nie są złe.
One też obierają różne drogi, bo są, my też patrzyliśmy pod kątem jakby takich rozwiązań nie tyle formalnych, ale takich powiedzmy strukturalnych, że są muzea, które powiedzmy identyfikują się tylko za pomocą jakby głównego brandu, głównego znaku i nieważne jakby nie jest to personalizowane pod konkretne jednostki, mniejsze oddziały. Są też instytucje i muzea, które bardzo różnicują jakby te swoje jakby obszary i jednostki wchodzące w skład głównego brandu, więc my też patrzyliśmy pod takim kątem i zastanawialiśmy się, co będzie najlepsze dla Muzeum Narodowego w Gdańsku wspólnie też.
Przynieśliście te trzy propozycje, odbyło się spotkanie i co pan sobie pomyślał?
Pomyślałem sobie, że napięcie jest budowane do trzeciego projektu i pierwszy i drugi też bardzo fajne, ale jednak pewnie były przygotowaniem do pokazania tego trzeciego projektu. Pierwsze wrażenie po zobaczeniu tego trzeciego projektu było wrażeniem wow, rzeczywiście. I jak tylko TOFU Studio opuściło nasz gmach, <laughs> zrobiliśmy sobie szybką rozmowę w gronie osób, które to oglądały i rzeczywiście wszyscy od razu powiedzieli, że to jest ta trzecia propozycja. Natomiast i tak zrobiliśmy konsultacje w całym muzeum. Zostały te wszystkie trzy propozycje przedstawione wszystkim właściwie muzealnikom. Wszyscy mogli się wypowiedzieć i rzeczywiście się wypowiedzieli. Wskazywali na plusy i minusy każdego z tych rozwiązań, na różne podobieństwa na przykład, które niektórzy byli w stanie prześledzić z jakimiś innymi brandingami, czy na walory i minusy każdego z tych rozwiązań. Ale to trzecie, no rzeczywiście od samego początku wydawało nam się najlepsze i tak nie powiem, że odetchnęliśmy, ale rzeczywiście no był to moment dużych emocji. Może nie tyle jak zaczynaliśmy, co jak przyszło do nas studio graficzne TOFU i pokazywali nam te trzy projekty. Oczywiście wiedzieliśmy, że są profesjonalistami w tej kwestii i zaproponują najpewniej coś fajnego, no ale były emocje, czy na pewno, tak? Jeden z tych trzech projektów będzie tym i był na szczęście.
Jakieś poprawki, jakieś uwagi?
<laughs> Nie było żadnych, ponieważ ten system jest na tyle minimalistyczny i elastyczny, że ciężko byłoby go też pewnie poprawiać, bo jego ogromną zaletą jest to, że właśnie dostosowuje się do bardzo różnych form sztuki, która prezentowana jest w Muzeum Narodowym w Gdańsku i do bardzo różnych naszych siedzib, więc zmiana czegokolwiek tam byłaby już jakimś dziwnym zabiegiem z naszej strony, skoro to jest tak minimalistyczny i z pewnym uzasadnieniem oczywiście pomyślany projekt.
Pojawiła się akceptacja, wszyscy odetchnęli, ale wy dalej do pracy wtedy. I jaka to jest ten następny etap pracy?
Było bardziej rozbudowywanie, jakby rozwijanie tego systemu, dostosowywanie jakby jeszcze wersji językowych pod konkretne oddziały, więc jakby taka już praca właśnie dalsza, ale stricte poprawek chyba nie było.
No musieliśmy zrobić brandbooka, A już tam też czytałem, że się z nas śmieli ludzie z tego powodu, że ten brandbook ma 600 stron. Ale chodzi o to, że to jest bardzo otwarty system i przy akurat brandzie my nie możemy sobie pozwolić na żadne odstępstwa, więc te 600 stron brandbooka, proszę mi wierzyć, że ono jest umotywowane. Gdyby nie było, to byśmy tego nie robili. Więc myśmy zrobili to celowo, tak żeby odstępstwa od poruszania się w tym świecie tego brandingu były jak najmniejsze, żeby zachować pełną spójność komunikacyjną.
Ona jest dla osób, które potem będą chciały korzystać z tego, co zaprojektowaliście po prostu.
Tak, i ona jest dla nas skarbem w tym momencie, muszę powiedzieć. Dzięki temu, że jest właśnie takim bardzo szczegółowym dokumentem. Po pierwsze z powodów ekonomicznych, ponieważ tam jest już tyle decyzji podjętych, że my teraz możemy zatrudnić sobie grafika w dziale, który na bieżąco będzie nam takie kreacje przygotowywał, bo nie trzeba już, że tak powiem, wymyślać tego koła na nowo do każdego projektu. Wystarczy pewne rozwiązania nanieść i to jest świetne.
Planujecie nową wystawę czasową, zaglądacie do księgi, tam wszystko jest, jak zrobić plakat, tak?
Dokładnie tak. Nie tylko dzięki tej księdze komunikujemy się w sposób spójny teraz, jeżeli chodzi o wszystkie oddziały, ale robimy to o wiele szybciej, tak? Jeżeli potrzebujemy szybko jakiegoś banerka internetowego, szybko jakiegoś plakatu, no to rzeczywiście to się dzieje w przeciągu powiedzmy 2-3 godzin, a nie w przeciągu 2-3 dni, a czasem nawet tygodni, tak? Kiedy wszystko jest projektowane od zera, a kiedyś tak to wyglądało, że trzeba było wymyślić ideę, nanieść ją na po prostu programy graficzne i wymyślić coś od zera niemalże. Także dla nas to jest absolutnie skarb w tym momencie.
I to przydaje się też w tej przestrzeni wirtualnej, na TikToku, na Instagramie, to wszystko się pojawia.
Jak najbardziej. Wszystko się pojawia w ramie i budujemy dzięki temu silną markę Muzeum Narodowego w Gdańsku. Już nie mamy tego skojarzenia. Mam nadzieję, że ono już odchodzi do przeszłości, a niedługo to się okaże, bo robimy takie badania publiczności w tym momencie, które nam mają pokazać, jak teraz jest odbierane Muzeum Narodowe w Gdańsku pod względem komunikacyjnym po tej zmianie, której dokonaliśmy. Ale moja intuicja jest taka, że skoro rzeczywiście komunikujemy się od 2023 roku w sposób absolutnie spójny, no to powinien być też ten odbiór inny, nie taki, że każdy oddział jest być może zupełnie odrębną instytucją, ale że jest to jedna instytucja Muzeum Narodowe w Gdańsku, która ma po prostu wiele oddziałów.
Jury przeglądu Muzeum Widzialne podkreśliło wiele rzeczy, za które Państwo dostali tą nagrodę, ale podkreśliło przede wszystkim pary różnych przymiotników, że jest z jednej strony uniwersalność, a z drugiej strony autonomiczność. Z jednej strony nowoczesność, a z drugiej strony tradycja. Oni to zauważyli i bardzo docenili. A co Wam się najbardziej podoba w tej pracy, którą zrealizowaliście?
Chyba właśnie to, co ten zestaw, który padł <laughs> jako pierwszy, czyli jakby elastyczność i uniwersalność, to myślę, że to są Dwie najmocniejsze cechy tego systemu. Mamy spójny system, który jednocześnie jakby buduje tą markę główną, ale on też daje pewną autonomię wizerunkową, jak chodzi o każdy oddział.
Ja bardzo się cieszę z tej pracy i myślę, że ona nas pchnęła też, tak spojrzę na to z zupełnie innej strony, bo myślę, że ona też pchnęła nas wizerunkowo w zupełnie inne rejony, bo ta praca dostała masę nagród na całym świecie. No, dostaliśmy raz, że dwie nagrody European Design Awards, gdzie byłem w Luksemburgu i odebrałem te dyplomy. Dostałem też masę dobrego feedbacku od takich topowych studiów europejskich tam, którzy ludzie sami do mnie podchodzili i mówili, że nie, no stary, ten projekt dla muzeum super w ogóle, naprawdę. Więc wiedziałem, że myśmy wykonali dobrze swoją pracę. Dostaliśmy Grand Prix w Paryżu na takim konkursie DNA Design Paris. To też było fajne. Dostaliśmy w Kanadzie nagrodę, dostaliśmy na Tajwanie nagrodę. Dzięki temu też byliśmy w tym roku z Adamem na takich warsztatach na Tajwanie, bo zostaliśmy zaproszeni przez tamtejsze stowarzyszenie projektantów w związku z tym, że dostaliśmy główną nagrodę tam na takie dwudniowe warsztaty. Także wymiar tego projektu dla nas, jako dla studia, był bardzo duży, ale też nie ukrywam, że jak podchodziliśmy do tego procesu, to ja od początku z tyłu głowy wiedziałem, że my musimy zrobić coś, co będzie trochę takim nawet łamaniem pewnych stereotypów, że to pójdzie w kierunku takiego nowoczesnego projektu, takiego projektu, który nie będzie się poddawał żadnym konwenansom i będzie czymś absolutnie świeżym. I to się udało zrobić. Dlatego też jesteśmy beneficjentami tych wszystkich nagród.
A co profesjonaliści w tych rozmowach doceniają najbardziej?
Ideę. To dostałem feedback od ludzi z Włoch, z Holandii. Także naprawdę, no myślę, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty.
To jest następny w ogóle chyba wymiar tej uniwersalności, bo skoro nie tylko doceniane w Polsce, ale też w Europie i jeszcze na świecie, bo właściwie jest Kanada i jeszcze Azja, jak bardzo uniwersalny jest ten projekt.
Ale my do takich rzeczy właśnie, do takich brandingów, jak na przykład branding dla muzeum, czy instytucji kultury, czy jakiegoś takiego instytucji z obszaru administracji publicznej, podchodzimy w taki sposób, że my poprzez design staramy się też edukować. Więc to nie jest tak, że logo to jest sygnet i logotyp, tylko to jest idea zawarta w tym znaku. To musi być coś takiego, co zwróci uwagę.
To nie jest koniec waszej współpracy z Muzeum Narodowym w Gdańsku. Co się teraz dzieje?
Teraz mamy w planach premierę nowej strony internetowej muzeum. To się wydarzy, mam nadzieję, już w przyszłym roku. Strona jest zaprojektowana. Jesteśmy z niej bardzo zadowoleni, ale jeszcze nie pokazaliśmy jej światu, no bo musimy ją jeszcze zakodować, to też jest ważna część tego procesu. Natomiast TOFU Studio już swoją część pracy wykonało, czyli zaprojektowało do nas cały system. W tym momencie mamy już zapewnione budżetowanie, co też nie jest łatwe, no bo to jest duży projekt na zakodowanie tego produktu wizualnego i myślę, że też będzie efekt wow, jak to miało miejsce w przypadku samej identyfikacji. Oczywiście jest to w pełni spójne z identyfikacją i już nie możemy się doczekać, jak w przyszłym roku pokażemy to.
Kiedy będziemy mogli poklikać?
Mam nadzieję, że w pierwszej połowie przyszłego roku strona już będzie dostępna. Oczywiście musimy ją wypełnić też tekstami, musimy ją wypełnić treścią. To też wymaga pewnej pracy i teraz ta praca się w muzeum rzeczywiście odbywa. Ale jeszcze poproszę o chwilę cierpliwości. Myślę, że 2025 rok, pierwsza połowa tego roku.
A Państwo ze studia, co mi Państwo powiedzą o tej stronie? Duże wyzwanie?
Tak, to było bardzo duże wyzwanie. Sam projekt nam się bardzo podoba. No to była przez naszą Olę wykonana tytaniczna praca. Naprawdę. Także jest na co czekać, może tak.
Strona będzie wyglądała w taki sposób, że każdy z oddziałów będzie miał tak zwany landing page, co prawda w ramach jednego dużego serwisu, ale z osobnym aliasem i rzeczywiście będzie można kierować do tych podstron poszczególnych oddziałów publiczność, czy to na plakatach, czy gdzie indziej. Także każdy z tych landing page będzie obsługiwał inny oddział. To będzie tak jak w tej identyfikacji, połączenie siły marki głównej z odrębnością oddziałów. Tak jak to się udało w identyfikacji, tak mam nadzieję, że strona również będzie funkcjonować jako takie wypośrodkowanie tych dwóch potrzeb.
A będą tam i aktualności, i historia, i na przykład jakieś zbiory online?
To jest świetne pytanie, bo właśnie się nad tym zastanawialiśmy bardzo długo, czy zbudować od razu tak dużą stronę internetową, tak duży serwis i uznaliśmy, że jest to niewykonalne po prostu, że jednak budujemy stronę internetową, która jest przede wszystkim dla turystów, dla praktycznego użycia, a obok będziemy budować serwis, który będzie zbiorem zdigitalizowanych dzieł, zbiorem zdigitalizowanych publikacji, który będzie częścią docelowo strony internetowej, ale jednak czymś odrębnym. Tego typu rozwiązania funkcjonują w innych instytucjach w Polsce, czy w Muzeum Sztuki w Łodzi, czy w Zachęcie. Nawet jeden z tych systemów budowałem właśnie w Łodzi, kiedy tam pracowałem jeszcze. I to się na przykład nazywa Zasoby albo Otwarta Zachęta, tak? I tam rzeczywiście jest treść bardziej dla specjalistów, bardziej dla osób, które wymagają czegoś więcej od muzeum niż tylko informacji na temat tego, co się aktualnie dzieje. Natomiast jest to osobny serwis i tak będzie i w naszym przypadku.
Może jeszcze dodam jedną rzecz, bo ten projekt był szeroko komentowany w sieci. Jedną z takich fajnych recenzji, które czytałem, to na takim portalu branżowym Brand New, to jest taki amerykański portal. Ktoś napisał, że recenzując tą pracę, pisał, że tym projektem my, jako autorzy, wprowadzamy Muzeum Narodowe w obszar identyfikacji wizerunku muzeów, najlepszych muzeów europejskich. Także to było takie dobre podsumowanie, w tym sensie, że ktoś dostrzegł ten wymiar bogactwa tego projektu i tego, że to nie jest na obszarze tylko i wyłącznie Polski, tylko faktycznie no, ten wizerunek ma dużo szerszy potencjał. Także to było bardzo miłe.
To właściwie fantastyczne podsumowanie. Szukałam innego podsumowania, ale już nie znajdę. Czekamy na stronę internetową i zapraszamy do muzeum.
Oczywiście zapraszamy do muzeum. Ja muszę jeszcze podziękować działowi marketingu z tym pracowałem nad całym tym projektem, Oliwii Szepietowskiej-Chmiel, Paulinie Szwaj, Pawłowi Burianowi i Klaudii Ficak, bo to są osoby, które zajmowały się wdrożeniem tego systemu i pilotowaniem całego tego procesu od 2 lat i bardzo im za to dziękuję.
No ja od siebie dodam, że zapraszamy wszystkie niezdecydowane muzea. Na wszystkie pytania odpowiemy. Naprawdę to można przez to bezboleśnie przejść i bez żadnego problemu.
Odezwa do muzealników w całej Polsce. Dziękuję Wam pięknie za poświęcony czas i za rozmowę. Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję.
To był podcast Narodowego Instytutu Muzeów Muzealnicy Mówią. Zapraszamy do zapoznania się z innymi odcinkami. Znajdziesz je na Spotify, w Apple Podcast i na innych platformach podcastowych. Do usłyszenia.